Czy interwencja rządu na rynku obniży ceny masła, tak czy nie?
Niestety nie.
Dlaczego?
Dlatego, że ta interwencja ma zdecydowanie za małą skalę. Ona odpowiada mniej więcej dziennemu spożyciu masła. Po drugie, ona nie usuwa, ona nie usuwa po drugie przyczyn wysokich cen, którymi jest rosnące na całym świecie spożycie masła.
Pięć milionów kostek masła zostanie sprzedanych.
I z drugiej strony braki mleka, z którego się wytwarza masło. Potrzeba dwadzieścia litrów mleka na wytworzenie jednego kilogramu masła, jeżeli dobrze pamiętam.
A pan, gdyby pan był ministrem rolnictwa albo premierem, to co by pan zrobił w sprawie obniżenia cen masła?
Ja nie jestem pewien, czy minister ma na to wpływ. Uważam, że nie, podli- nie powinniśmy ludziom mydlić oczu i wmawiać, że rząd ma wpływ na wszystkie rzeczy. W tej chwili to jest akurat obszar oddany Unii Europejskiej, zarówno polityka handlowa, jak i polityka rolna.
Czy Konfederacja, gdyby rządziła, po ile byłoby masło?
Nie no, panie redaktorze, Konfederacja jest zwolennikiem gospodarki rynkowej, a nie ustalania cen jak w P R L. Także ja nie będę nikomu mydlił oczu, że, że będziemy regulować ceny. Uważam, że gdybyśmy zaczęli regulować ceny wszystkich produktów, to to może nas wpędzić po prostu w ciężki kryzys gospodarczy.